Cześć, sezon na dynię dobiegł już prawie końca, więc dzisiaj już ostatni przepis z jej wykorzystaniem i będzie to delikatny sernik na spodzie z pokruszonych ciasteczek. Zaczynamy od przygotowania masy serowej. Do kilograma twarogu sernikowego o smaku waniliowym, może być też o smaku naturalnym, dodajemy 100 g śmietanki 18% oraz 150 g brązowego cukru. Do tego jeszcze 400 g puree z dyni. Możecie dodać też jeszcze odrobinę aromatu pomarańczowego oraz łyżeczkę cynamonu, 1/4 łyżeczki gałki muszkatołowej i 1/4 łyżeczki imbiru. I wszystkie te składniki teraz ze sobą mieszamy. Najlepiej jeśli śmietanka, twaróg oraz jajka będą do tego przepisu w temperaturze pokojowej. Gdy składniki w misce się wymieszają, dodajemy jeszcze 4 jajka oraz około 40 g skrobi. Możecie też ewentualnie użyć tutaj budyniu waniliowego albo śmietankowego. I teraz wszystkie składniki krótko łączymy, tylko aż się dobrze wymieszają. W tym czasie możemy sobie pokruszyć 160 g ciasteczek, mogą być to ciasteczka korzenne albo zwykłe herbatniki i dodajemy do nich 70 g rozpuszczonego masła i wszystko mieszamy. Następnie te ciasteczka wykładamy sobie na blaszkę i dociskamy jeszcze szklanką. Na taki spód wylewamy naszą masę sernikową i teraz sernik wstawiamy do piekarnika. Pieczemy przez około godzinę w 170 stopniach na funkcji góra-dół. Jeżeli byłoby tak, że sernik zacznie Wam się przypalać, to zmniejszcie temperaturę na około 130-140 stopni. Po upieczeniu sernik zostawiamy jeszcze około pół godziny, godzinę na blacie, aby ser stężał i jest już gotowy. Można jeszcze ewentualnie posypać cukrem pudrem. Smacznego!